No witam kochani. Powiem tak. Ostatnio nie mam jak w ogóle nagrywać, bo to, co się ostatnio odpierdala na morzu, to się w głowie nie mieści. Codziennie tylko te ryby, ryby i jeszcze raz ryby. No szproty, czasem śledzie. No teraz jest taki sezon zimowy, no to wiadomo, że dorsza nie wyłowimy, no ale śledź, szprot, bardzo dużo tego idzie, także przepraszam na dzień dobry. Przyszedłem podzielić się z wami moimi przemyśleniami. Otóż ostatnio miałem niechlubną okazję zobaczyć sobie najnowszą konferencję na Fame MMA 6. I powiem szczerze, strasznie się wkurwiłem. Jak stary ziemnik. Otóż zobaczyłem, jak bezczelnie kłamie i obraża niejaki pan Kubańczyk mojego dobrego kolegę L PRO. Co to kurwa za chamstwo? Ja się pytam. Kolego, ja wszystko wiem. Ja wszystko wiem. Stargard Szczeciński to ja mam w jednym palcu. Ten cały Kubańczyk to zwykły atencjusz bez szkoły. Kombinator, manipulator i co gorsza, konfabulator. Ja pierdolę. Tak samo jak jego koleżka, jak i kamerzysta. Czy kamerowicz? Nie wiem dokładnie. W każdym razie wspiął się na plecach tego wspaniałego kompozytora. Wstydź się, hultaju, za te pomówienia i oszustwa. Zresztą nie pierwsze w swojej wspaniałej działalności.
Ja bardzo często bywałem w Stargardzie Szczecińskim, więc wiem, co w trawie piszczy. Pan L PRO jest wspaniałym człowiekiem, obdarzonym wielką klasą i inteligencją, o gołębim sercu. L PRO, pamiętaj, zarząd jest po twojej stronie. A ty, Kubańczyk, jak jesteś taki mocny w gębie, to porozmawiaj sobie ze mną. Widziałem zresztą, jak na tej konferencji nie miałeś żadnego merytorycznego argumentu na pana L PRO, tylko jakieś zwykłe chamskie odzywki, komunały, czy żałosne pomówienia. Tak więc, cwaniaczku, przyjedź do mnie do Dźwirzyna. To ci wyjaśnię, kto rządzi w Stargardzie Szczecińskim. Złożę cię jak gazetę w 10 sekund. I nie strasz, nie strasz, bo się zesrasz. Kubańczyk. Aha, kolego, takie jeszcze jedno pytanie mam do ciebie.
Co ty ćpasz, człowieku? Kurwa, co ty ćpasz?
Kubańczyk, słuchaj, nie podskakuj, nie podskakuj do mnie, bo się bardzo zdziwisz. Pamiętaj, że jestem potężnym mężczyzną, doskonale zbudowanym i umiem przypierdolić z całej pety, także nie podskakuj, nie cwaniakuj, bo sytuacja się bardzo zawęzi. Także przeproś tam ładnie na forum swojego kanału, albo cię wypierdolę z tego internetu. No i koniec tematu. Dzięki, pozdrawiam. Trzymajcie się.
Ty parówo, przecież L PRO ciebie stworzył. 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 Stworzył.